Gorzów nie przyjechał tutaj oddać wyniku meczu. Był bardzo mocno nastawiony, przecież ma trzech zawodników z Grand Prix, więc to bardzo mocni zawodnicy są. Z drugiej strony jeszcze Oskar Paluch, który tu bardzo dobrze się czuje na tym torze, więc ten mecz nie byłby dla nas łatwy, tym bardziej, że po takim ciężkim okresie, jaki był ostatnio.
Można powiedzieć, że wszystko poszło nie tak. No, liczyliśmy na te co najmniej 40, około 40 punktów, ale się nie udało. Chłopacy nie mogli dopasować motocykli. Nawet jak wyjechaliśmy w miarę dobrze ze startu, to byliśmy mijani, mijani na trasie. Samo za siebie mówi, 4 biegi tylko wygrane indywidualnie i jeden bieg drużynowo. Także nie można tego meczu zaliczyć do udanych.
Ciężka praca, szukanie w silnikach, to jest zawodnik, który bardzo dużo pracuje, ale już Kubie mówiłem, wolę, żeby robił po 8-9 w każdym meczu niż raz 14, raz 1. Żartobliwie, ale no dzisiaj bardzo dobra dyspozycja, wczoraj był na treningu, potrenowaliśmy, wszystko pasowało, więc super.
Tor jaki był, taki jest. No i od wielu, wielu lat. Jak się jedzie do Grudziądza, to wiadomo, jaki tor będzie. Bardzo liczyłem na Oskara Fajfera, ale Oskar boryka się no, z problemami cały czas, od początku, można powiedzieć, sezonu. U siebie w miarę punktuje, a na wyjazdach po prostu no, nie wychodzi chłopakowi i musimy to powoli jakoś, robimy to, żeby to zmienić, a na razie nie wychodzi.
Okaże się za tydzień w niedzielę w Gorzowie, także jedziemy tam po zwycięstwo. Fajnie się cieszę, że chłopacy zaczynają, wrócili naprawdę i ze startu, i w polu, i naprawdę niektórzy zawodnicy mocno pojechali, mocniej trochę chodzi ostro, nie chodzi ostro tylko, że tak po męsku, więc to bardzo cieszy i naprawdę no dzisiaj chyba jeden z niewielu meczów, który po prostu nie musiałem kreślić zawodników, więc to mnie bardzo cieszy.
Oskar nic nie musi, on może. To jest młody zawodnik, który zaczyna swoją karierę na żużlu, także jak mówię, Oskar nic nie musi, on może. Dzisiaj również mu tam nie za bardzo poszło, ale na Oskara w następnym meczach bardzo liczymy.
No oczekiwania na pewno już jest daleko, no bo Max Fix przyszedł nas do dwucyfrówek, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, no gdy zawodnikowi nie idzie, to gdzieś jedzie to kurczowo, wszystko to widać u Maxa, że jeszcze nie ma tego luzu, gdzieś pozycję te broni i wszystko. Gdzieś tam później głupia napięcie nie jechał, głupią pozycję stracił, to było to, że po prostu w nominowanych biegach nie pojechał. Ale no cieszę się, że inni zawodnicy jadą, no nieraz tak bywa. Max jest doświadczonym zawodnikiem i myślę, że chwila czasu i wróci na dobre tory.